Cześć, mam właśnie pierwszą paczuszkę, doszła do mnie z izopodami. Jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Od Aman Insect. Bardzo szybko doszła, bo w zaledwie 2 dni. Tutaj będziemy mieli dla nich na razie taki niewielki pojemnik, ale wystarczający. Zgniłe drewno, porosty, ziemia wzbogacona różnymi liściami, wapnem. Wydaje mi się, że bardzo dobre warunki. A przyszło nam, już sobie też nawet wydrukowałam, przyszły o Cristarmadillidium muricatum. Jest to wzrost powolny i potrzebuje z jednej strony terrarium suchego, a z drugiej strony wilgotnego. Wilgoć jest wystarczająca z mchu. Liście pod liściami bardzo dobrze wilgoć się utrzymuje i są też pożywieniem. Już zasiedliłam też tutaj skoczogonki, które będą pilnowały też czystości. O, tak to wygląda i zaraz sobie odpakujemy nasze izopodziki. Na razie chyba nie będę ich wkładać. O, jeszcze raz pokażę. Na razie chyba nie będę ich wkładać, ale Wam pokażę, jak one wyglądają. To sobie odłożymy. Mam nadzieję, że dadzą się zobaczyć. A, jeszcze chciałam powiedzieć, że w tym mniejszym pudełku jest siateczka metalowa, jest zatopiona w plastiku. Bardzo fajny sposób. I tak samo od góry jest zrobione. Tutaj przy wierceniu trochę pękło, ale to nam w niczym nie przeszkadza. Wentylacja jest, nic tam do środka się niepotrzebnego nie dostanie. No to teraz zobaczymy, jak one wyglądają. Jestem tak ciekawa, bo one są tak fajne. W ogóle one mają skorupkę taką chropowatą. To jest bardzo ciekawa i bardzo droga odmiana. Wklejone.
No nic. Zobaczymy, czy uda nam się fajnie wilgotne. O, już chodzą tutaj. Ojej, jakie <laughs> malutkie. Oj Boże. Zobaczcie, czekajcie, żeby żaden inny mi tutaj nie wypadł. O, tutaj o sobie chodzi taki malusi, ciupusi, tam o drugi taki. <laughs> Ojejka. Ale takie fajne. O, czekajcie, o. Czekajcie, ostrość muszę nastawić. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć. Ale tutaj sobie taki chodzi malutki, fajny. Taki fajny. Co, papierku? Oj, tam jeszcze jeden jest. <laughs> O, idzie na górę. Idzie na górę, widzieliście, nie? Ja już pazury mam brudne. <laughs> Ale fajne. Są naprawdę świetne. Oj, tutaj jeszcze jeden jest. Nie chcę ich wywalić jakoś. Będę musiała delikatnie przyłożyć. To tutaj już zobaczyłam 3. 3 są, powinno być chyba 10 albo 12 sztuk, nie pamiętam. Musiałabym zobaczyć. <gasps> O, tam coś łazi. A, to ta meszka taka właśnie, której ja nie chcę sobie przenieść. Której ja sobie nie chcę przenieść, dlatego tak mam wszystko zabezpieczone. Więc, o, i tam są więcej, więc będę musiała to jakoś sobie delikatnie przełożyć. Dlatego chowam to teraz, bo nie chcę właśnie przenieść tych komarów. Są, żyją w każdym bądź razie. Jak przepakuję, to nagram filmik, jak sobie tam łażą, albo jakoś będę pakować czy coś. No jakoś tam wymyślę w każdym bądź razie. Ale są i są świetne, naprawdę fajniutkie takie malusie. A ten co? Chodzi? Chodzi, chyba chodzi. Są takie, o widzicie, jak fajnie zapakowane jest, bo jest papier wilgotny, wilgotny papier, jest ziemia, jest ten od jajek, te opakowanie, patyczek jest nawet i u góry jest przykryte wszystko też wilgotnym takim papierem, żeby tutaj nawet przy ruszaniu się, bo wiadomo, że rzucają tymi paczkami, no to żeby nic tutaj nie latało sobie swobodnie, tylko ciasno tak mniej więcej zapakowane. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, jestem <laughs> bardzo zadowolona z nich. Będę za moment piszczeć z radości, jak będę przekładać to. No, <laughs> więc zobaczymy się wkrótce. Pa!